Siema, siema, witam Was wszystkich na kanale Dream Hunter. Kochani, ostatni weekend niestety pokąpać się nie udało, ale to z wiadomych przyczyn, gdyż nowy tatuaż pojawił się na ręce i po prostu trzeba przez kilka dni na niego uważać, żeby nie uszkodzić, bo jest to wszystko świeże. Ale wypad na plażę rekreacyjny był. Udało się pojechać, gdyż pogoda była naprawdę przecudna w sobotę u nas. I wybraliśmy się na plażę Bra- Barrow, jedna z moich ulubionych, i pokażę Wam małą relację z tego wypadu. Potem na drugi dzień spotkałem się z moimi córeczkami i razem z synkiem pojechaliśmy trochę na plac zabaw, a potem na paradę ciągników, z której krótką relację także zobaczycie w tym odcinku. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze dotychczasowe, lajki, subskrypcje, a nowych widzów cały czas zachęcam do tego, jeżeli jesteście, pojawiacie się po raz pierwszy, zostawiajcie jakiś ślad po sobie. Miło będzie widzieć subskrypcję, łapkę, komentarz. Ja zawsze staram się odpowiedzieć na każdy jeden komentarz, odwiedzić każdą nową osobę, która mnie odwiedza też, przejrzeć, co tam u Was na kanałach. Więc zachęcam, zachęcam kochani, gdyż to jest taki motorek napędowy dla nas, więc to nic nie kosztuje, tak? To nic nie kosztuje, a, a mi na przykład sprawia to radość. Każda nowa osoba bardzo mnie cieszy. Więc pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i co? Zapraszam na film. Siemaneczko! Kolejny piękny dzień w Irlandii. Dzisiaj jesteśmy na plaży Barrow. Jednej z moich ulubionych plaż chyba tutaj, że tak powiem, w okolicy, bo mam do niej około może półtorej godziny jazdy. Ale jest tak pięknie, że wracam tu za każdym razem, kiedy tylko się da. Spójrzcie sami. Piękny piasek, woda, promienie słońca, pies i rodzinka. Więc postaram się tutaj zrobić kilka fajnych ujęć dla Was. Mam nadzieję, że Wam spodoba się ta plaża tak samo, jak podoba się mi.
Mały oczywiście nie przepuści okazji, jeżeli tylko może tak chociaż nogi zamoczyć, to od razu jest w wodzie. Nieważne, czy jesteśmy nad wodą w marcu, lutym, czy w maju, tak jak to ma miejsce dzisiaj. On do wody po prostu wejść musi, bo by nie odpuścił. Ale dla radości dziecka zawsze warto. Myślę, że jest już dość zahartowany, żeby do tej wody wchodzić. Ale czy widok nie jest piękny? Tak, tak, mam na myśli tutaj teraz moją kobietę. I nie tylko, plażę też. Zobaczcie sami, posłuchajcie tego szumu wody, szumu wiatru, promienie słońca. Jest wieczorowa pora, więc niedługo słońce się schowa i tutaj wtedy zrobi się naprawdę pięknie. Mały oczywiście nie przepuści okazji, jeżeli tylko może tak chociaż nogi zamoczyć, to od razu jest w wodzie. Nieważne, czy jesteśmy nad wodą w marcu, lutym, czy w maju, tak jak to ma miejsce dzisiaj. On do wody po prostu wejść musi, bo by nie odpuścił. Ale dla radości dziecka zawsze warto. Myślę, że jest już dość zahartowany, żeby do tej wody wchodzić. Ale czy widok nie jest piękny? Tak, tak, mam na myśli tutaj teraz moją kobietę. I nie tylko, plażę też. Zobaczcie sami, posłuchajcie tego szumu wody, szumu wiatru, promienie słońca. Jest wieczorowa pora, więc niedługo słońce się schowa i tutaj wtedy zrobi się naprawdę pięknie. I powiedzcie sami, jak tu nie kochać takiego widoku. A mówię wam, jeżeli doczekamy tutaj dzisiaj do zachodu słońca, to zobaczycie coś naprawdę pięknego. A tutaj chyba jakieś dzieci pozbierały muszelki, kamienie i wybudowały coś takiego.
Tam mój maludek, utaplany, jakby w błocie się bawił, ale cała jego radość z tego.
Niunia, kuku. Ciuciu.
Bubuś, gdzie ty jesteś teraz? Tam, gdzie nie ma placu zabaw, trzeba sobie jakoś radzić. I Bubek właśnie wymyślił jak. Proszę bardzo, naturalna zjeżdżalnia. Mały zawsze sobie poradzi. Wiem, że jest głośno, kochani, ale dzisiaj mamy w Mill Street Tractor Run. To jest taki charytatywny przejazd rolników po prostu. Co jakiś czas zbierają się w jednym miejscu. Im więcej ciągników, tym więcej zbierają pieniędzy na jakiś cel charytatywny. Zobaczcie, niektóre nowe, niektóre to już naprawdę, naprawdę zabytki są. Ale zobaczcie, w jakim stanie są utrzymane. Spróbuję wam pokazać ich jak najwięcej. Oczywiście jest ze mną ekipa. I lecimy dalej, zobaczcie. No przede wszystkim Fordy, New Hollandy, John Deere'y. Ale zobaczcie na ten sprzęt. To już jest naprawdę, naprawdę wiekowy ciągnik. Raczej w Polsce sądzę, że takich Fordów nie jesteście w stanie zobaczyć. No i część z nich już niestety pojechała. Ale postanowiłem się zatrzymać, już no mój mały uwielbia, uwielbia ciągniki, zobaczcie. Bubuś!
I sprzedam Wam też taką małą ciekawostkę, gdyż ostatnio w Anglii odbyła się licytacja ciągnika z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Był na tyle zachowany w oryginalnym stanie, praktycznie nieruszonym, że poszedł za ponad dwieście tysięcy funtów, bodajże dwieście czternaście tysięcy funtów. No niewyobrażalna kwota jak za stary ciągnik dla mnie, ale no są pasjonaci różnych rzeczy, tak?